Jeszcze pół roku muszą wytrzymać mieszkańcy powiatu zgorzeleckiego bez Miejskiego Domu Kultury w Zgorzelcu. Ta prężnie działająca placówka wciąż jest w remoncie. A wewnątrz całość wygląda tak. Rusztowania, czyszczenie żerandoli. Ta prawie dwuletnia operacja kosztuje około cztery miliony złotych, z czego większość to pieniądze unijne.
W tej chwili jesteśmy w trakcie realizacji modernizacji Domu Kultury. Jeden z ostatnich już etapów, ale etap, który hmm, chyba jest najmniej widoczny, bo wszystko dzieje się na dachu, związane jest z kopułą. Natomiast jest to bardzo ważny etap, ponieważ wyremontowaliśmy sporo rzeczy w Domu Kultury w ramach środków europejskich i nie tylko, bo przecież zainwestowaliśmy w ramach budżetu miasta mnóstwo pieniędzy. W tej chwili za ponad trzy miliony złotych robimy remont kopuły i dachu. Jak mówię, jest to jeden z już ostatnich etapów. Mam nadzieję, że jeżeli nic nie pojawi się takiego nieprzewidywanego, to do października ten remont będzie skończony.
Miasto nie oszczędza na tej perełce. W ostatnich latach wydano blisko dziesięć milionów złotych na ten obiekt. Póki co nie ma możliwości wejścia do budynku, zwiedzania go i prowadzenia zajęć. Trzeba na to poczekać przynajmniej pół roku. Prace oficjalnie mają zakończyć się w październiku. To pierwsza tak kosztowna inwestycja w tym miejscu.